Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej organizowanej Kukiz piętnaście, poświęconej naszej akcji zbierania podpisów pod referendum w sprawie zmiany decyzji rządu o relokacji, o przyjmowaniu uchodźców w ramach relokacji, systemu relokacji Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, w niespełna ponad tydzień trwania zbiórki naszej akcji na naszej stronie przeciwko przyjmowaniu uchodźcom zagłosowało prawie sto dwadzieścia tysięcy osób. Cały czas liczymy zebrane podpisy. Wszystko wskazuje na to, że już mamy prawie sto tysięcy podpisów. Zgłosiło się do nas prawie pięćset osób do koordynowania zbiórki w całej Polsce i nie tylko, ponieważ zgłosiły się także osoby z Szanghaju, Hamburga, Madrytu, z całego świata. Co więcej, do naszej akcji dołączyło także wiele środowisk, organizacji, którym także bliskie są nasze ideały, ważny jest los Polski oraz Polaków. Proszę o oddanie, proszę o zabranie głosu przedstawiciela Stowarzyszenia Ruch Kontroli Wyborów, Ruch Kontroli Władzy, pana Marcina Dybowskiego, który się także włączył do zbiórki naszych podpisów.
Proszę Państwa, ruch kontroli wyborów, ruch kontroli władzy, właśnie z racji tego, że zajmuje się kontrolą także władzy, jest zaniepokojony to stowarzyszenie kwestią sprowadzania do Polski uchodźców, mimo że elektorat, który opowiedział się po stronie tych zmian, na szczęście, które w naszej ojczyźnie mają miejsce, wyraźnie był przeciwko sprowadzaniu do Polski tak zwanych uchodźców, jak niektórzy mówią, nachodźców. Ruch kontroli władzy, ruch kontroli wyborów jest w tej chwili zaangażowany w zbiórkę podpisów w obronie polskiej ziemi i zbierając te podpisy w ramach zbiórki tej samej, będziemy także wspierać z całych sił inicjatywę, wokół której coraz więcej stowarzyszeń, coraz więcej organizacji się jednoczy. Chciałbym tutaj bardzo podziękować za włączenie się także do tej akcji zbiórki podpisów w kwestii obrony polskiej ziemi i przeciwko sprowadzaniu do Polski nachodźców stowarzyszeń kibicowskich, które od wielu lat słyną ze swojego patriotyzmu i ze swojej zdecydowanej postawy. Chciałem jeszcze powiedzieć w ten sposób, że Jeśli są wybory, jeśli jest wybierany nowy rząd, nie ma żadnego obowiązku ten rząd kontynuowania jakiejś błędnej polityki swoich poprzedników. Jeśli widzimy w tylu innych kwestiach, że rząd ten nie kontynuuje polityki poprzedników, a wręcz przeciwnie, ma w sobie tyle siły, by zerwać z kontynuacją, to nie rozumiemy tej postawy, która się wyraża w chęci kontynuowania jakichś, jakichś podpisanych porozumień, które nam, narodowi, nie są znane, kontynuowania w kwestii właśnie sprowadzania do Polski uchodźców, tak zwanych uchodźców. W związku z tym uważamy, że te wszystkie rzeczy powinny być renegocjowane i tak samo jak renegocjować można te sprawy związane z uchodźcami, także przypomnę, Polacy zebrali ponad dwa miliony sześćset tysięcy podpisów w kwestii domagającej się renegocjacji traktatu Unii Europejskiej związanej, akcesji do, do Unii Europejskiej związanej właśnie ze sprzedażą ziemi w obce ręce. Więc te wszystkie rzeczy można renegocjować i wzywamy rząd i mamy nadzieję zbiórką tych podpisów zachęcimy rząd do twardszej postawy, a przede wszystkim pana prezydenta. Chcemy jako Ruch Kontroli Wyborów, Ruch Kontroli Władzy wesprzeć pana prezydenta w jego, że tak powiem, chęci wyjścia naprzeciw narodowi, naprzeciw temu, co naród właśnie zgłasza jako wielki, wielki problem.
Dobrze, dziękuję bardzo. Z przyjemnością informuję, że dołączyły do naszej zbiórki także wiele grup kibicowskich. Są z nami tutaj przedstawiciele grup kibicowskich wielu, dwóch klubów i proszę o zabranie głosu pana Andrzeja Dówka, reprezentanta kibiców.
Dzień dobry Państwu. Pojawiliśmy się tutaj na tej konferencji na zaproszenie, dlatego że uważam, że jest to sprawa bardzo ważna dla nas wszystkich, jako dla synów tego narodu, właściwie tej ziemi. I uważam, że jest to sprawa kluczowa, że nie możemy pozostać obojętni wobec właśnie takiego zjawiska, które ma, będzie odciskało bardzo głębokie piętno kulturowe na naszym społeczeństwie. Konsekwencje tego możemy obserwować, możemy uczyć się na błędach, na czyichś błędach, na błędach właśnie państw sąsiednich, gdzie widzimy, jakie skutki, jakie skutki przyniosło właśnie tym społecznościom przyjmowanie tych uchodźców. Ja, my osobiście uważamy, że przyjmowanie uchodźców w takiej masie i bez weryfikacji, czy w takiej formie, jakiej było zaproponowane, czyli w, w tym luźnym doborze narzuconym nam przez Unię, jest formą Tak naprawdę samobójstwa. Samobójstwa na płaszczyźnie kulturowej, społecznej, a w, przy stanie naszych finansów, gdzie mamy taki problem z spięciem choćby ustawy pięćset plus, także myślę, że na płaszczyźnie finansowej, bo wszystkie takie te zapowiedzi, że Unia będzie finansowała tych uchodźców, były mitami. Oni chcieli tylko finansować pierwszy miesiąc, tak naprawdę uwiarygodnić ich, ich przyjęcie. Także myślę, że my jako stowarzyszenia kibicowskie, grupy kibicowskie, które nie są partią polityczną i nie mają ambicji politycznych jako takich, dlatego że jak wiecie panowie, na stadiony przychodzą ludzie o różnych poglądach, którzy głosują na różne partie i właściwie nigdy nie jest to forma weryfikacji dla nas kogoś, kto ma jakie poglądy. Tak naprawdę jedynym kryterium jest chyba filopolonizm. Więc my jako te stowarzyszenia kibicowskie, grupy kibicowskie, po konsultacjach stwierdziliśmy, że koniecznie musimy się włączyć w tą akcję, żeby no, wyrazić, póki jest czas, właśnie swój taki akces do tej akcji, sprzeciw przeciwko temu wszystkiemu. Zresztą czynimy to już w sposób czynny, może nie przy okazji zbierania podpisów, ale w sposób czynny w postaci opraw i różnych zadań, ale myślę, że o tym może powie kolega.
Tak, dziękuję bardzo. Grupy kibiców znane są z tego, że potrafią łączyć się ponad tymi klubowymi podziałami i razem wspólnie uczestniczyć w wielu akcjach społecznych, między innymi w tej akcji zbierania podpisów pod referendum. Dlatego proszę także o zabranie głosu przedstawiciela grupy kibiców innej, innego klubu, pana Przemysława Piwowarskiego.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Chciałem zaprosić, podziękować organizatorom za zaproszenie na tą konferencję. Jako środowiska kibiców, tak jak wspomniał kolega, działamy apolitycznie. Nie popieramy żadnej partii, natomiast wspieramy wszystkie słuszne idee. Jeśli chodzi o to referendum, które ma być, mamy nadzieję, do niego dojdzie i będziemy zbierać na niego podpisy, jest to bardzo ważna sprawa dla naszego środowiska. Przez ostatnie lata pokazaliśmy, włączając się wiele w akcji społecznych, że nie są nam obojętne losy naszego kraju i, i wspieramy wszystkie formy przejawu patriotyzmu. Prezentowaliśmy wiele opraw patriotycznych. Dzięki nam, kibicom, w dużej mierze powróciła pamięć o żołnierzach wyklętych. Dzisiaj stajemy przed nowym problemem, który pojawił się w Europie już dawno, ale teraz przyjmuje on bardzo wielką skalę. Jest to temat uchodźców. Największym zagrożeniem według nas, kibiców, jest utrata naszej tożsamości. Widzimy to, co się dzieje w krajach Europy Zachodniej. Jadąc tam na wakacje czy podczas meczy w europejskich pucharach, gdzie rozgrywają mecze nasze drużyny, Że tam, tam już praktycznie ta tożsamość Europy umarła. W miastach dużych rządzą duże grupy muzułmanów zamknięte w swoich gettach, państwa tego nie kontrolują. My dzisiaj stoimy na, w miejscu, jesteśmy, znajdujemy się w miejscu, w którym możemy tą falę zatrzymać. Niestety polityka prowadzona przez rządy krajów zachodnich, przede wszystkim jeśli chodzi o Niemcy, doprowadziła do sytuacji, że ci uchodźcy już nie tysiącami, a milionami zbiera, zmierzają do, na nasz kontynent, prawda? Niedługo pojawią się w Polsce. Tutaj niektórzy mówią, że jak nie mam problemu, przyjmiemy kilka tysięcy uchodźców. Wchodzi program pięćset plus. Ci uchodźcy będą, że tak powiem, dodatkowo tutaj zmotywowani, żeby przyjechać do naszego kraju. Niektórzy mówią, śmieją się z tych problemów, natomiast proszę sobie przypomnieć, musimy wyciągać wnioski z historii. Przede wszystkim zwróćmy uwagę, jak to się historycznie potoczyło. Kiedyś przecież apostołowie wychodzili z Syrii, prawda, do Europy głosić Ewangelię. Dziś Syria jest krajem muzułmańskim. Muzułmanie tam przyszli, powiedzieli, ok, możecie wyznawać swoją wiarę. Później postawili w miejscu kościoła meczety i chrześcijanie byli traktowani tak, jak dzisiaj są traktowani we wszystkich krajach na Bliskim Wschodzie. Także musimy się przeciwstawić temu najazdowi tych ludzi tutaj do Europy, ponieważ tak jak kraje Bliskiego Wschodu, po prostu za jakiś czas nasza kultura i tożsamość zniknie. To nie jest kwestia kilkuset lat, tylko to jest na Zachodzie kwestia kilkudziesięciu lat, gdzie mniejszości będą muzułmańskie będą większościami muzułmańskimi. Także dzisiaj, kiedy przed nami stoją takie zagrożenia, musimy się jako społeczeństwo zjednoczyć i pokazać rządzącym, niezależnie od tego, kto będzie rządził, wolę społeczeństwa w tej sprawie, bo rządzący muszą pamiętać o tym, że oni mają służyć społeczeństwu. Jeżeli społeczeństwo jest czemuś przeciwne, to oni muszą się liczyć ze zdaniem społeczeństwa. Dlatego my jako kibice, którzy wielokrotnie się włączaliśmy w różne sprawy społeczne, podjęliśmy decyzję o włączenie się aktywnie do zbierania głosów w sprawie tego referendum, gdyż uważamy, że to jest bardzo ważna sprawa dla naszej ojczyzny. Byliśmy na początku stycznia na Jasnej Górze, gdzie w wielu zakrętach historii naszego kraju powstawało wiele zrywów patriotycznych, które ostatecznie doprowadziły do tego, że jesteśmy i żyjemy w kraju, jakim żyjemy. I dla nas te wartości chrześcijańskie i tradycja są bardzo ważne. I zrobimy wszystko, aby te wartości chrześcijańskie w naszej ojczyźnie zachować, bo to jest podstawa naszej kultury i naszego państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, wychodzimy naprzeciw przeciwnikom demokracji, ich argumentom o tym, że referenda są kosztowne i postulujemy, by po zebraniu odpowiedniej liczby podpisów zorganizować jedno duże referendum wielu kluczowych dla Polaków pytań. Jednym z takich pytań jest chęć przyjmowania Uchodźców w ramach systemu relokacji. Innym z takich pytań jest możliwość sprzedaży polskich ziem i lasów obcokrajowcom. Tutaj mamy także przedstawiciela akcji Nie rzucim ziemi, pana Wojciecha Jachimiaka, który także włączył się do zbiórki podpisów pod referendum w sprawie uchodźców. Także proszę pana Wojciecha o zabranie głosu.
Witam serdecznie. Ja przyjechałem z Podhala. Skoro mamy już tutaj zbiórkę podpisów w sprawie referendum odnośnie uchodźców, warto, żeby dopisać jeszcze pytanie odnośnie obrony polskiej ziemi. My powołaliśmy kampanię dokładnie rok przed końcem okresu ochronnego na wykup polskich gruntów przez cudzoziemców, czyli pierwszego maja dwa tysiące szesnastego, dwa piętnaście. Teraz mamy za niedługo już pierwszego maja dwa tysiące szesnastego, kończy się ten okres, kiedy cudzoziemcy nie będą mogli kupować w Polsce ziemi. Więc warto może, jeśli już zbieramy podpisy, yy, dołożyć to pytanie, czy żeby się Polacy wypowiedzieli, czy chcą, żeby polska ziemia trafiała w cudze, w cudze ręce. Myślę, że to jest też dobry argument dla polskiej władzy, skoro by takie, tak, tak by się Polacy mogli wypowiedzieć, to to mogło być podstawą do tego, żeby renegocjować traktat akcesyjny. Tutaj ta inicjatywa pana Marcina Dębowskiego, Dybowskiego z ruchu, ze Stowarzyszenia Ruchu Kontroli Wyborów wydaje mi się bardzo ważną akcją i zachęcam Państwa do zbierania podpisów. No i później będzie cała, cała akcja, jak zrobić, żebyśmy mieli te pięćdziesiąt procent głosów, pięćdziesiąt procent podczas samego głosowania w, w urnach.
Dobrze, dziękuję bardzo. Są jakieś pytania?
A jeszcze na sam koniec dodam, że do tej akcji też włącza się Międzynarodowa Koalicja do Obrony Polskiej Wsi. Dostałem przed chwilą potwierdzenie, także wspiera to, żeby Polskę dzisiaj uratować, nie tylko sami Polacy walczą. My jesteśmy ostatnim bastionem. Jeśli Polskę uratujemy, to y, może się okazać, że będziemy mogli w stanie pomagać w przyszłości innym krajom. Dziękuję bardzo.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Nie ma żadnych pytań, dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.